Cześć, ja jestem Kin, a to jest konfrontacja bookhauli wszystkich od początku istnienia tego kanału, czyli łącznie czterech, a od początku istnienia tego kanału, czyli od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pewnie widzieliście filmik Natalii i wyglądam teraz jak straszna odgapiara. Jestem odgapiarą, nie wstydzę się tego. Te filmiki w ogóle widziałam po raz pierwszy u Ani Książkamikadze. I jeszcze gwoli porządku powiem Wam, że większość książek kupionych przez mojego męża, uwzględnionych w tamtych book haulach, nie uwzględniłam tutaj, bo nie interesują mnie, <laughs> nie zamierzam czytać jakiegoś tam Grishama <laughs> i nie jestem stróżem męża mego. On sobie może kupować co chce, ale nie ma to ze mną związku. Dobrze, zaczynamy. Mój pierwszy book haul, który miał cztery minuty, ale byłam wtedy niewinnym dzieckiem, zaczął się od książki Kajś Zbigniewa Rokity, opowieść o Górnym Śląsku. Zaczęłam tę książkę, nie podobała mi się, nie zamierzam jej nigdy kończyć i ja bym ją sobie zaliczyła, ale znam Was, na pewno byście się oburzyli, <laughs> więc ona idzie do osobnej kupki D N F-ów, czyli nieskończonych książek. Filip Springer, trzynaście pięter, przeczytałam, miała plusy, miała minusy, była ok. Następnie dwa e-booki, Dorośli, Marie Aubert, to już przeczytałam, trochę mi się nie podobała, ze względu głównie na język, który okazał się później kwestią przekładu, oraz Paradise Fernandy Melchor, to była świetna książka. Następnie Niezależni Halldora Laxnessa. Tej książki już nie mam, bo dałam ją Natalii, stwierdziłam, że ona z niej zrobi lepszy użytek. <laughs> Myślę, że to jest coś dla niej. A ja i tak czytałam ją po angielsku, bo się okazało, że ten polski przekład jest przekładem z angielskiego. Ingeborg Bachmann Malina. Nie przeczytałam, ale myślę o niej ciągle. O, że już powinnam. Szczególnie, że moja mama bardzo śmieszne rzeczy mówi o tej autorce i tej książce. <laughs> Witold Gombrowicz, Kosmos. Bardzo dobra książka. Ogród Hiroko Oyamady. Też czytałam. Średnio mi się podobała. <laughs> Co wiemy już, że jest symptomatyczne, jeśli chodzi o mnie i polecenia od Agaci subiektywnie, ale też jeśli chodzi o mnie i japońską literaturę w większości, tak mi się wydaje. Tutaj już zdążyłam zniszczyć obwolutę. Ptaki Tarjeia Vesaasa. Czytałam topka roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Kawabata Yasunari, Śpiące piękności i Tysiąc żurawi. To chyba też było w topce zeszłego roku, a jeśli nie było, no to o włos ją ominęło. Thomas Bernhard, Mróz.
Nie czytałam i szczerze mówiąc <laughs> oziębiły się moje stosunki z Bernhardem, <laughs> nomen omen, ponieważ z recenzji wynika, że on jest takim trochę przyjemniaczkiem. <laughs> Tak mi się wydaje, że te książki są właśnie takie strasznie ironiczno-sarkastyczne i trochę mi się odechciało go czytać. I ostatnie dwie, dwa zbiory Borgesa, Alef i Księga Piasku. Alefa niedawno skończyłam po roku czytania, więc na pewno w najbliższym czasie książki tej nie będę ruszać, <laughs> bo muszę sobie trochę od Borgesa odpocząć. Drugi book haul zaczął się od Przemieszczenia Margaryty Jakowenko. Nie mam już tej książki i bardzo długo myślałam, co ja z nią zrobiłam. <laughs> I teraz przypomniałam sobie, że ktoś był smutny na Instagramie, że jej nie ma. Ja byłam smutna, że ją mam, więc ją po prostu oddałam komuś. Więc tak, czytałam, nie podobała mi się. A druga to Cukry, też już ich nie mam, ale już w ogóle nie pamiętam, co z nimi zrobiłam. Prawdopodobnie też oddałam komuś na Instagramie i ona była ok. Ośli brzuch Andrei Abreu. Bardzo byłam na tę książkę podjarana wtedy, kiedy ją kupiłam, bo polecała ją Fernanda Melchor. I myślałam, że to będzie coś podobnego. I zaczęłam czytać i nie było aż takie dobre, <laughs> więc troszeczkę tak bi, bi, bi. Odeszła ta myśl ode mnie <laughs> i od tamtej pory wciąż nie przeczytałam, ale jeszcze zamierzam. Wojna polsko-ruska Doroty Masłowskiej. Kiedy ją kupowałam, to nie zamierzałam się na nią rzucać i dalej nie zamierzam się rzucać. To jest bardzo perspektywiczny zakup. Małgorzata Rejmer, Błoto słodsze niż miód. Nie czytałam i chcę przeczytać. Thomas Mann, Czarodziejska góra. Tej książki również nie kupiłam po to, żeby ją od razu czytać, tylko po to, żeby ją mieć na wypadek, gdybym kiedyś miała taką ochotę. Więc nie, nie przeczytana. Brylanty, Esther Singer Kreitman. W dalszym ciągu chcę przeczytać, ale jakoś tak trochę mniej. Złoty latawiec Kostolaneja. Przeczytałam. Dobra książka. Ota Paweł, Puchar od Pana Boga. Przeczytałam pół i zaczęła się olimpiada i ja już nie mogłam czytać, <laughs> więc ona tak została smutna i nieprzeczytana. Dam ją na półkę D N F-ów, ale chcę ją kiedyś skończyć, bo była naprawdę dobra. Virginia Woolf i Fale. Dalej chcę przeczytać, dalej myślę, że będzie super. Dwie książki z serii tęczowej. Dziewczyna, która wiosłowała w stronę tęczy. Raquel Helmsdal. Boże, jak tu ciemno. Dni naszego życia, Mikita Franco. Troszeczkę opadł mój entuzjazm co do tej serii, ponieważ nie podobała mi się jedna z tych książek, ale no pewnie kiedyś je przeczytam. To kupił akurat mój mąż, ale wiadomo, chcę przeczytać Ethan Frome, Edith Wharton, to jest ta kobieta od Wieku Niewinności. Wiek Niewinności czytałam, tego nie. Alejo Carpentier, koncert barokowy. Trochę głupio, że tego akurat nie przeczytałam, bo jest strasznie krótkie i no naprawdę mogłabym już. Fikcję Borgesa. Ja nie wiem, ja chyba usunę ją w ogóle z całej, z całego podsumowania tego book haulowego, ponieważ to była tylko do kolekcji książka, bo ja już ją czytałam. Nelida Piñon, założyciel.
To był strasznie głupi zakup, ponieważ książka oryginalnie była napisana po portugalsku, a co za tym idzie, tłumaczyła to Janina Z. Klawe. I to nie jest dobry przekład. <laughs> Nie należy przekładów tej osoby czytać i właśnie ja nie będę, tylko sobie trzymam na półce, żeby pamiętać, że istnieje ta książka i żeby sobie kupić przekład angielski. Javier Marias, Serce tak białe, nie czytałam, dalej zamierzam. Lata Annie Ernaux, to kupił mój mąż, ale no, chciałabym przeczytać. Zyta Oryszyn, Madame Frankenstein i Czarna Iluminacja. Nie czytałam, a myślę czasem, że chciałabym. O! To jest prawdziwy wyrzut sumienia. Moje afrykańskie książki, których nie czytam w ogóle. Kupiłam ich chyba z dziesięć i nie przeczytałam żadnej. Więc tak, to jest to, co chciałabym naprawić i czego się rzeczywiście wstydzę. So Long a Letter, Mariama Ba. Frankofoński klasyk afrykański. Zostań ze mną, Ayobami Adebayo. Nigeryjski, nie klasyk, tylko współczesna książka. Też nie czytałam. I klasyk, jeśli dobrze pamiętam, kenijski, Ngugi wa Thiong'o, e, Grain of Wheat, a po polsku ziarno pszeniczne? Coś takiego. Jamila, Chingiz Aitmatow, czytałam, dobra książka. Sadek Hedayat, Ślepa sowa, czytałam, bardzo dobra książka, topka dwa tysiące dwudziesty trzeci. This Earth of Mankind, Pramoedya Ananta Toer. Tak, miałam przeczytać w końcu <laughs> ten klasyk literatury postkolonialnej, ale nie zrobiłam tego, nie. Zaczynamy trzeci book haul od Kazuo Ishiguro, Okruchy dnia. To było kupione tylko w celach kolekcjonerskich, ale tak się składa, że czytałam dość niedawno. Na dnie w Paryżu i w Londynie, tak to się nazywa po polsku, George'a Orwella, nie czytałam. Angela Carter, Marianna i Barbarzyńcy, nie czytałam, ale ta mnie kusi. Za kogo ty się uważasz? Taki chyba jest polski tytuł. Alice Munro. Po oskarżeniach jej córki nie wiem, jak się czuję z czytaniem Alice Munro, więc ta książka prawdopodobnie trochę sobie poleży. Wynalazek Morela nie czytałam, ale zamierzam w tym miesiącu. Piękne lato, Cesare Pavese nie czytałam, ale słyszałam, że dobre. James Baldwin, Another Country, pewnie inny kraj. Czytałam dawno i nieprawda, <laughs> więc nie zaliczam sobie do przeczytanych, yy, nieprzeczytana. The Sailor Who Fell from Grace with the Sea, Mishimy, nie czytałam, ale też trochę mi się odechciało czytać Mishimę, bo <laughs> on chyba też był przyjemniaczkiem. Krzysiek kupił książki Faulknera, kupił trzy, ale ja uwzględniam jedną, bo ja realistycznie myślę, że przeczytam jedną. <laughs> Wściekłość i wrzask. Szolem Alejchem, Dzieje Tewi Mleczarza, nie czytałam. Pan i Władca Patricka O'Briena, to kupił mój mąż dla siebie, ale ja ciągle myślę o tym, jak bardzo chciałabym przeczytać chociaż pierwszą część, dlatego się tutaj pojawia.
I mam nadzieję, że dojdzie do tego w końcu. Roy Jacobsen, Niewidzialni. Nie czytałam. Następnie dwie książki, które wygrałam podczas azjatyckiego miesiąca. W sumie sama nie wiem za co. Za interesowanie się azjatycką literaturą? Chyba. Satoshi Yagisawa, Moje dni w antykwariacie Morisaki. Nie zamierzam tej książki nigdy czytać. Randy Taguchi, Riku i Królestwo Bieli. Również nie zamierzam tej książki nigdy czytać. No ale cóż, mam. Jeśli ktoś z Was by je chciał, to nie wiem, czy mi je wolno dać, skoro je wygrałam, więc będą leżeć dalej jako pamiątka mojego zaangażowania. <laughs> Dostałam również dwa zbiory opowiadań od Marcina z kanału Literatura ze Środka Europy. Często myślę o tym, że chciałabym je przeczytać, ale jeszcze tego nie zrobiłam. Juraj Kowacik w kinie panoramicznym, to jest słowackie. I Alois Hotschnig, Na siedząco lepiej się ucieka, to jest austriackie. Przechodzimy do ostatniego book haulu, dość niedawnego, więc tu pewnie prawie nic nie będzie przeczytane. Nieuporządkowane życie planet, Paul Martin. Nie czytałam, ale chcę, ponieważ mój mąż czytał, podobało mu się i też ktoś w komentarzu powiedział, że jest bardzo fajne. Iliet Aliczka, Kompromis, trzynaście opowiadań. Nie przeczytałam, ale bardzo chcę. To są albańskie opowiadania, a tutaj znalazłam wycinek w ogóle, że one są świetnie przetłumaczone, że był, była nagroda za to, że tak świetnie są przetłumaczone, więc wow. Izaak Babel, opowiadania odeskie, to sobie jeszcze pewnie poleży jakiś czas. Opowiadania Katherine Mansfield, ym, chciałabym, ale na razie nie przeczytałam żadnego. Daniel Deronda i Adam Bede, George Eliot, o, to jeszcze długo poleży. <laughs> Podejrzewam, że jeszcze jest co najmniej trzy lata. Warłam Szałamow, Prokurator Judei i inne utwory. Interesują mnie, ale jeszcze nie. Ale myślę, że wkrótce, w miarę może, zabrałabym się za Zbigniewa Herberta, Raport z oblężonego miasta. Drugi Herbert to Barbarzyńca w ogrodzie i to przeczytałam. Bardzo dobra książka. <laughs> Też zniszczyłam obwolutę. Obwoluty jej nienawidzą, bo ona je wszystkie zniszczy. To jest pewne. Wielka gra Aleksandra Rekszy i Mariana Strzeleckiego. Wspaniała rozrywka, bardzo polecam. Książka o świecie sportowym lat dwudziestych. Napisana w latach dwudziestych. Super! Moja dzika koza, antologia poetek jidysz. Nie wiem, czy to widać. W każdym razie przeczytałam i będzie już wkrótce w podsumowaniu. Branko Czopicz, Ikona z koniem, topka roku dwa tysiące dwudziestego czwartego oraz niezniszczona obwoluta. Jak ja to zrobiłam? Po prostu zdjęłam ją, zanim zaczęłam czytać. <laughs> Chyba tak się w ogóle powinno robić. Chyba, chyba po prostu ja źle używam obwolut. Tranzyt, Anna Zegers. <laughs> Trochę mi się odechciało czytać tę książkę, bo kiedy nagrałam tamten book haul i zobaczyłam się z moją mamą, to ona powiedziała: co? Nie czytaj tego, wiesz jakie to nudne? <laughs> Więc tak, <laughs> być może kiedyś, ale już nie w najbliższym czasie. Alberto Moravia, Automat. Opowiadania. Dalej interesują mnie bardzo. Wydaje mi się, że zapomniałam uwzględnić ścianę Marlen Haushofer w jakimkolwiek book haulu. Ja ją sobie kupiłam po angielsku i przeczytałam i jest to topka roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zapomniałam też uwzględnić Córkę weterynarza, którą też sobie kupiłam w zeszłym roku, książka Barbary Comyns i również topka roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Piknik pod wiszącą skałą, Joan Lindsay. Dobra książka, czytałam. Antonio Di Benedetto, Zama. Nie czytałam. Tej książki też nie uwzględniłam w żadnym book haulu, a kupiłam ją sobie dość dawno. Witajcie powracające widma, Kosi Efui. I nawet nagrałam filmik o tym, że będę ją oglądać i będę ją czytać, przepraszam, i dalej tego nie zrobiłam. Leonid Leonow, Zapiski Kowiakina, nie czytałam. Bolesław Leśmian, wiersze, nie czytałam. Nawet jednego nie przeczytałam. Buuu, niedobrze. Buchi Emecheta, Second Class Citizen, nie czytałam. Kolejna afrykańska książka na moich ramionach spoczywa. Muriel Spark, The Prime of Miss Jean Brodie, czyli po polsku Pełnia życia Jean Brodie. Nie czytałam, znaczy czytałam, ale dawno i nieprawda, więc dajemy do kupki nie przeczytałam. Raymond Carver, Katedra, nie czytałam. Jean Cocteau, Straszne dzieci, nie czytałam. Elizabeth Bowen, The Death of the Heart, nie czytałam. Giuseppe Tomasi di Lampedusa, Gepard lub Leopard, czytałam, w porządku książka. Również mój wyrzut sumienia, czyli książki, które dostałam od Zuzy, przez nią napisane i nie przeczytałam dalej żadnej z nich. No tak, o tym myślę czasami w nocy. Zuza Malinowska, Złoty Wąż. Zuza Malinowska, Rozstaje, to jest tomik poezji. I Zuza Malinowska, Okienko, książka dla dzieci. Mitologia japońska, nie czytałam, ale dalej mnie interesuje. A, kto to napisał? Um, Agnieszka Kozyra. Następnie Thomas Pynchon, Vineland. I ja myślałam, że nie jestem zainteresowana tą książką, ale Krzysiek mi przypomniał, że przecież P T A, Paul Thomas Anderson, zamierza zrobić film na jej podstawie i dlatego <laughs> tutaj się znajduje, pomimo tego, że kupił ją Krzysiek i pomimo tego, że to jest Pynchon, nie spodziewałam się, że będę to kiedyś chciała przeczytać, a proszę bardzo, nie czytałam jakby co. Uhu, dotarliśmy do ostatniej kupki i nie widzę, ile mi zostało nagrania, ponieważ jestem ślepa. Mam nadzieję, że się wyrobimy. Em, Inio Asano, Dobranoc Pumpunie. Nie czytałam. Zapiski zielarki, Neko Kurage. Czytałam i czekam z utęsknieniem na kolejny tom. Taku Kuwabara, Łowcy Smoków. Nie czytałam i to z premedytacją. Nie zamierzam w najbliższym czasie. Paco Roca, Zmarszczki. Czytałam. Bardzo dobra. Ersin Karabulut, Kroniki ze Stambułu. Nie czytałam. Chyba mnie zniechęca to, że to jest tom pierwszy i nie mam tomu drugiego i sobie myślę, a co jak się tak wciągnę? <laughs> Bo uważam, że na pewno mi się spodoba ta książka. Apollo Bruno, Tzi, Tragedia afrykańska. Często myślę o tym, że już czas ją przeczytać, ale wciąż tego nie zrobiłam. Maria Rostocka, Koniec lipca, czytałam, dobra. Priap, Nicolas Presl. Nie czytałam, pomimo tego, że ta, ten komiks nie ma żadnych słów, więc teoretycznie byłby to dla mnie żaden wysiłek, ale chyba fakt, że ja nie wiem, kto to jest Priap, cały czas mnie zniechęca. Ciągle myślę, o nie, najpierw muszę się dowiedzieć. Prawdziwa bajka, Mikołaj Łoziński i Marta Ignerska. Czytałam, jeśli można to nazwać czytaniem, bo tu prawie nie ma tekstu, obejrzałam. <laughs> I no cóż, dobra na swój sposób, ale też niedobra też na swój sposób. <laughs> Recenzje kin, zapraszamy! <laughs> Retro, Łukasz Ryłko, nie czytałam. Gry jaskółek, Zeina Abirached, czytałam i będzie w podsumowaniu. Riad Sattouf, Arab przyszłości. Tutaj też chyba myślę cały czas o tym, że to ma więcej tomów i ja nie mam tych innych tomów i nie chcę się wciągać w coś, co ma dużo tomów, nie wiem. Ale nie przeczytałam w każdym razie. Wojciech Maszek, Siostry Dietlowe. Czytałam, będzie w podsumowaniu i ogólnie e, dobra. Mogę Wam zdradzić, że jest dobra. No i to wszystko. Znacznie więcej czasu to zajęło, niż by się człowiek spodziewał po filmiku, gdzie tylko robi czytałam, nie czytałam, myłem. W każdym razie, e, jeśli myślicie, że ja się wstydzę tego, że prawdopodobnie większość z tych książek pozostała nieprzeczytana, no to jesteście w błędzie. <laughs> Wcale się tego nie wstydzę. Jestem bardzo do-, zadowolona z mojego tempa czytania. Uważam, że to odpowiedni stosunek przeczytanych do nieprzeczytanych, chociaż jeszcze nie wiem jaki, ale ponieważ im wcześniejsze book haule, tym więcej miałam przeczytane, no to zadowala mnie to. Najpierw trzeba przeczytać starsze i wtedy zabiorę się za te nowsze. Wszystko się zgadza. Tylko jedyne, czego się wstydzę, no dwie rzeczy. Po pierwsze to, jak nie przeczytałam nic Zuzy, a po drugie te afrykańskie książki, które naprawdę, naprawdę mam ich dużo. Powinnam coś z tym zrobić, powinnam je zacząć czytać, bo no, oho, ho, chcę poznawać różne kultury, a później co? Ja ogólnie nie, nie kupuję książek po to, żeby je od razu przeczytać, więc y, Nie stresuję się tym, że na mojej biblioteczce leżą książki nieprzeczytane. Wręcz stresowałoby mnie odwrotnie, gdyby wszystkie były przeczytane i uznałabym je wtedy <laughs> za śmieci, <laughs> przepraszam. Dla mnie moja biblioteka w domu to jest taka właśnie biblioteka, do której sobie mogę pójść w każdej, w każdej chwili. Ja, ja myślę, że jest okej. Nie wiem, co wy myślicie. <laughs> Więc możecie mi powiedzieć. Na razie do zobaczenia. Cześć!